Witam wszystkie strzelce na kanale. Dzisiaj zrobimy czytanie na styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i yy, słuchajcie, bardzo Was dziękuję za yy, wszystkie komentarze i lajki i, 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 i subskrypcje. Yy, fajnie, że to jest, bo dzięki temu ten mój kanał troszeczkę może się rozwinąć i, i nie jest gdzieś tam yy, daleko w przestworzach, <laughs> jeżeli nikt o nim nic nie wie. No i co? Zaczynamy. Nie będziemy tracić czasu, bo czas jest bardzo cenny dla wszystkich, jak i dla Was, tak i dla mnie. I zobaczymy, co tam w tym roku, yy, przepraszam, w tym miesiącu, jakie energie idą dla Strzelca i co się będzie działo. Yy, zobaczymy, jakie będzie czytanie. Jeżeli czytanie będzie typowo takie uczuciowe, to z, yy, zrobimy zaś specjalnie jeszcze na trzy karty dla, yy, na pracę. A jeżeli yy, odwrotnie, jeżeli będzie takie typowo yy, czytanie na, na pracę, to zrobimy zaś jeszcze na uczucia i na pewno będzie dla yy, singli osobno. Ok. Ok, Strzelec. Styczeń. Ogólna energia tego miesiąca jest gwiazda. Wow. Yy, co odchodzi do przeszłości? Czwórka buław. Słuchajcie, ja nie czytam kart odwróconych, ok? Także jakby ktoś tutaj widział, że to się odwróciło, to ja nie czytam nieodwróconych kart. Yy, odwróconych kart. Yy, co, poma- co macie pomagać w tym miesiącu? Kapłanka. Ale macie karty. Yy, co będzie przeszkadzać? Giermek monet. Yy, jakie będzie wyzwaniem dla Was? Cesarza. Wy w tym w styczniu. Giermek mieczy. Otoczenie. Siódemka mieczy. Yy, rada lub ostrzeżenie. Sąd ostateczny. I mm, rezultat, tak? Ósemka monet. No macie tutaj tych wielkich arkanów troszeczkę. Yy, tak myślę, że od razu dołożę tutaj, yy, co Wam będzie przeszkadzać. Dołożymy jeszcze jedną kartę.
Ok. Dobra. Ogólna energia jest gwiazdy, czyli w tym miesiącu, jeżeli macie jakieś marzenia, jeżeli macie jakieś pomysły, to mogą one się spełnić. To jest taka karta życzeń. To jest taka właśnie gwiazdka, która spełnia wasze życzenie. To jest, jeżeli macie jakieś nierozwiązane sprawy, to ta karta mówi, że ona się, że ta sprawa się na waszą korzyść o, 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 rozwiąże, czy, czy, czy uzyskacie jakąś odpowiedź, która będzie na waszą korzyść. Czyli to jest taki podarunek od losu. Będzie nad wami czuwać góra i, i co, o czym pomyślicie, to to może się spełnić. Ale też tak na re-, realnych sytuacjach życiowych właśnie może to być taka karta mówiąca o tym, że jeżeli macie sprawy sądowe, to one pójdą na waszą korzyść. Jeżeli macie jakieś tam problemy w pracy, no to one rozwiązanie również będzie na, z waszą korzyścią. No i do tego można dodawać, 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 o czym mm, pomyślicie, to to będzie wam w tym miesiącu dane. Nawet jeżeli nieraz to będzie takie nielogiczne, jak to się stało, to właśnie to chodzi o to, że to będzie takie z losu, tak, że to los wam tak pokieruje. Następnie co odchodzi do przeszłości, co już jest jakby zakończone, to jest czwórka buławowa. To jest w innych kartach troszeczkę ma, w innych taliach ma troszeczkę inny przekaz, ma pokazane jest tam dom rodzinny, jakieś świętowanie. Tutaj jest bardziej pokazana, że brama stoi dla Was otworem, ona się uchyliła, czyli niebiosa się uchyliły dla Was, że tak powiem, ale to też może być... Mm, mm, przeszliście jakiś etap i to Wy to zrobiliście, że, te, że ta brama się troszeczkę uchyliła. Wasze podejście do jakiejś sprawy, to mm, coś, co włożyliście w daną sprawę, spowodowało to, że te drzwi się troszeczkę uchyliły dla Was. Czyli moim zdaniem to jest konsekwencja, ta karta jest konsekwencją tego, że Wy tak troszeczkę jakby zapracowaliście się sobie, poświęciliście się czemuś, że efekt jest taki, że otrzymacie to, o czym y, możecie y, myśleć. Y, co Wam się uda? Nie. Co Wam się pom-, co Wam będzie pomagać? To jest taka karta. Y, co Wam będzie pomagać? Y, skupienie się na danej sprawie. Y, Włożenie całej energii w to. Jeżeli właśnie chodzi o naukę czy, czy o pracę, to skupienie się na tej pracy, na poświęcenie się, na nie całkowite wiadomo, ale zrobienie tego projektu tak na sto procent, nie zrobienie, nie robienie tego w trzydziestu, bo nie będzie takich rezultatów, jakbyście chcieli. Tak, żebyście sami na, sam, na końcu też wy byliście zadowoleni z tego rezultatu, bo to też jest ważne, żebyście wy byli zadowoleni z rezultatu, jaki osiągniecie. Następnie mamy, co będzie przeszkadzać. No słuchajcie, najpierw wyciągam kartę, która mówi, jest gierkiem monet. Giermek monetowy to jest taki, to jest taki początek. Jedno, że to jest, chodzi o dzieci, ale jeżeli by tutaj nie chodziło o dzieci, co Wam będzie przeszkadzać? No dzieci Wam po prostu zrobią taką zadymę, <laughs> że mogą Wam przeszkodzić w osiąganiu jakichś celów. Może być tak, może to do kogoś będzie, może dla jednej osoby, ale jest taka możliwość. A drugie, będzie Wam przeszkadzać, myślę, że początek, żeby nie zaczynać czegoś nowego, żeby skupić się na tym, co już macie, co już Wam się udało osiągnąć, spojrzeć, coś, co już dało Wam początek, bo też czwórka tutaj, co, to już, co było wcześniej i to jest karta, tak jak w trójce buław mamy, że Ty już masz projekt, obrany plan i zastanawiasz się, czy wsiąść na ten statek, który stoi, tak jak na, w tej taliach akurat tutaj jest pokazane, że statek czeka na Ciebie, żebyś wsiadł do niego, żebyś zrobił ten kolejny krok. Ta czwórka jest kolejnym krokiem, która mówi, że Ty się już tam osiadłeś i już zacząłeś działać i karty Ci mówią, żebyś się tam skupił, a tu karta mówi, żeby nie zaczynać czegoś nowego, żeby nie wchodzić w nowe rzeczy, żeby nie burzyć podstaw, które już y, jakieś tutaj macie, bo to też to jest właśnie takie podstawy, tak? Jeżeli chodzi, czwórka buław mówi też o, o właśnie o domu rodzinnym, o cieple rodzinnym, to tutaj mówi, żeby nie burzyć, yy, yy, nie burzyć tego, co już udało Wam się zbudować. Yy, wyzwaniem dla Was będzie w tym wszystkim yy, cesarz, czyli osoba taka yy, twardo stąpająca po ziemi, myśląca tak bardzo yy, nie, nie, nie sercem, tylko głową więcej. To jest, no, czy o, to jest, może być ojciec, może być szef pracy, może być to osoba właśnie na stanowisku, I tu Wy macie, wyzwaniem dla Was będzie, ponieważ żeby gdzieś tam nie odlecieć, moim zdaniem, bo kapłanka to jest taka bardzo duchowa osoba, tak jak cesarzowa jest matka i jest, jest właśnie szefową i czy, czy jeżeli tutaj by była cesarzowa, no to po prostu by była spójność, a tutaj ta kapłanka to jest taka trochę lubiąca mm, taką inną energię, żeby nie odpłynąć w tą energię, yy, może po, z tej, tej, tej gwiazdy, która jest taką energią, yy, wiecie, troszeczkę nie że bujania w obłokach, ale no za bardzo o, o, odfrunięcia, odklejenia się, to tutaj Wam mówi ta karta jednak, żeby wyzwanie będzie dla Was, żeby jednak z powrotem <laughs> wracać na to miejsce, jak za bardzo odlecicie, żeby wracać w to miejsce i, i pilnować tego wszystkiego. Wy w tym miesiącu, słuchajcie, będziecie tacy troszeczkę podejrzliwi, będziecie mm, szukać dziury troszkę w całym, yy, będziecie mm, tacy, że jeżeli jest na przykład, dam taki przykład, jesteście w pracy, to ktoś Wam ofiaruje coś, to Wy będziecie dochodzić do tego, jak to się stało, jak to oni zrobili, że wyszło tak i tak. I, i ta taka właśnie podejrzliwość w Was będzie, szpiegowanie, no takie właśnie energie. Ale słuchajcie, co macie z otoczenia? I tutaj bym dała Wam troszeczkę, skoro, ponieważ to jest z otoczenia, yy, dałam taką ostrzeżenie tutaj dla Was, że może w Waszym otoczeniu jest osoba nieszczera, może być w Waszym otoczeniu osoba, która yy, no, czy będzie chciała Was okraść lub yy, sprawić Wam przykrość. Jeżeli chodzi właśnie o pracę, musicie uważać, czy ktoś na pewno jest w stu procentach szczery z Wami, czy nie robi Wam czegoś, czy nie obgaduje za plecami, czy nie pod, no wiecie, nie podcina gdzieś tam Wam skrzydeł z tyłu, bo no to jest właśnie taka karta mówiąca o tym, że wygrana przez nieczystą walkę, przez nieczystą grę i no trzeba by było uważać, bo to idzie z otoczenia, czyli to otoczenie w tym miesiącu tak nie do końca będzie Wam sprzyjać, chociaż im się to nie uda, bo Wy macie gwiazdę, tak? Czyli gwiazda Wam przyświeca, czyli jest jak taka właśnie jakby ochrona nad Wami, ale no może dlatego będziecie tacy podejrzliwi, może, może to jest w tej energii będziecie takie podejrzliwości, no bo będziecie czuli, że, że, że coś tam nie do końca gra. Słuchajcie, rada lub ostrzeżenie, macie sąd ostateczny. Wiecie co, jeżeli to by miała być rada, to ja bym powiedziała, uwierzcie w siebie, tak? Uwierzcie, Właśnie, to teraz mi tak przyszło do głowy, że jeżeli to jest karta mówiąca o sąd ostateczny, czyli zmartwychwstanie jakiejś sprawy, bądźcie w tym, co mieliście już zaczęte. Jeżeli naprawdę przyszedł Wam do głowy jakiś pomysł w zeszłym roku i, i zastanawialiście się, czy on jest ok, czy, czy, czy tak nie do końca, że może pójść w coś innego, to ta, ta karta będzie mówiła, nie, yy, właśnie zostań przy tym, co już znasz. Yy, idź w tym kierunku, jeżeli, to jest właśnie tak, jeżeli myślicie, że jest coś naprawdę do bani, to skupcie się nad tym, poświęćcie temu uwagę i nie rozpoczynajcie nic nowego, tylko idźcie w to, co już znacie. Coś, co, to, bo to jest karta mówiąca, że jeżeli coś umarło, to odżywa na nowo. Czy jeżeli myślicie, że uczucie umarło, no to ono odżywa na nowo. I to jest taka rada, żeby nie wchodzić w nowe, tylko zostać przy tym starym, co macie. No i karta mamy ósemki monetowej w rezultacie. No czyli rezultat jest taki, że no, poświęcenie się i skupienie się na, na, na wykonywanej pracy, czyli jeżeli chodzi, na przykład jeżeli ktoś zaczął studia, no teraz akurat jest taki moment, że może czuć, że on nie do końca wie, czy te studia jest to dobry kierunek, który on wybrał, że może jednak myśli o tym, żeby zmienić, to słuchajcie, tutaj te karty mówią, nie, nie zmieniaj, yy, zostań w tym, co jesteś i po prostu go ulepsz, albo yy, jeżeli by chodziło o studia, to yy, poszukaj znaleźć jakiejś fajnej energii w tym, która by jakby na nowo pokazała Ci yy, na przykład dany yy, kierunek w innym świetle i, i, i skupienie się na tym yy, w tym miesiącu. Nie wiem, czemu mi to przyszło, ale słuchajcie, tak mi przyszło do, to właśnie taka myśl. Okej, to by było tyle. Nie ma tutaj ani za bardzo, mm, troszeczkę pracy było yy, tutaj powiedziane, żeby właśnie się skupić, praca, nauka. Także zrobię to yy, czytanie na trzy karty, na uczucia dla związków stałych i, i dla singli. Okej. Czyli tak, strzelec, yy, uczucia, tak, dla związków stałych i dla singli. Strzelec. Ok, uczucia. Raz, dwa, Trzy. Ok. I single. Raz, dwa i trzy. Ok. Jeżeli chodzi o związki stałe, słuchajcie, mogą być jakieś nieporozumienia, jakieś, ym, jakaś walka taka troszeczkę ze sobą, może spieranie się o ym, jakieś tam różne sytuacje, każdy wie, jak to w domu jest, ale y, nawet w momencie, kiedy będziecie czuć, że ja pierdzielę, ja już nie daję rady, to no po prostu wydacie tą radę, tak, y, dacie y, z siebie wszystko, y, żeby jednak y, przezwyciężyć to. Na końcu macie koło fortuny, czyli to tak w życiu bywa, no raz na, na wozie, raz pod wozem. To, że w tym miesiącu może być y, jakaś taka troszeczkę szarpanina, niezgadzanie się w tym, co, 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 co chcecie, to nie oznacza, że za cztery tygodnie nie będzie zupełnie inaczej, że to się odwróci zupełnie inną stronę. Może być, no może być tak troszeczkę, trochę takiej szarpaniny, ale no wy sobie dacie radę. To nie jest coś, co by was położyło na łopatki. To jest po prostu taki, ja bym powiedziała, życie codzienne, tak? Nieraz y, są takie momenty, że w związkach y, przychodzi y, chwila, że no, trzeba wymienić y, zdania, żeby dojść do kompromisu, czy do jakiejś, y, czy jakaś sprawa, która jest i odkładaliśmy na półkę, żeby ona teraz wyszła, przegadać to i iść dalej. I tutaj jest koło fortuny, że jest taka karmiczna karta, mówiąca o tym, że, że no może to już jest ten najwyższy czas, żeby przegadać jakąś tam sytuację i żeby y, ruszyć dalej do przodu. Y, następnie mamy tutaj właśnie ciekawe, mamy dla singli, mamy królową y, mieczową, y, rycerza monetowego i asa, mie-, y, i as mieczy. Wiecie co? No chodzi o to, żeby odciąć się od jakiejś sytuacji, od jakichś ludzi. Jeżeli w waszym właśnie otoczeniu są kobiety, królowa mieczy to jest taka bardzo yy, mało uczuciowa osoba, to jest taka yy, typowo myśląca po prostu głową, yy, nie sercem. I król miecz, yy, rycerz, yy, rycerz monetowy to jest taka również osoba trzeźwo myśląca, yy, tyle że ma więcej tych uczuć niż na przykład królowa yy, mieczowa.
Oni tak bardzo podchodzą do życia realistycznie. Tak, tak i tak. I jakieś reale, relacje wypadałoby przeciąć, jeżeli są te relacje właśnie w singli, u singli. Ale to może chodzić o to, że jeżeli nie przetniecie tego, co już macie za sobą, często jest tak, że mm, rozpada się związek i nie potrafi, nie można wejść w nowy związek, będąc energią w tamtym drugim. Pamiętając o tamtym drugim związku. Czasami jest tak, że my koloryzujemy te poprzednie związki, bo wydaje nam się, że jeżeli ktoś nas zostawił, że ach, ten związek był po prostu taki super i jak to się stało, że on nas zostawił. Nieraz jest tak, że partner chce do nas wrócić też, jeżeli to myśmy podjęli taką decyzję, że po prostu dobra, rozchodzimy się, bo to nie gra, to też ta karta będzie mówiła, żeby odciąć się od tej sytuacji, odciąć się od tych ludzi, bo nie ruszycie do przodu. Ponieważ to jest czytanie ogólne, więc może dotyczyć dużo ludzi. No jeżeli ktoś ma taką sytuację, że ma w swoim otoczeniu takie osoby, które są takie bardzo surowe, tak? Nie są takie, że widzisz ją i od razu wiesz, że ta osoba jest sympatyczna, będzie wam się super gadać, czy jeżeli one typowo materialistyczne, materialistycznie podchodzące do życia, no to musicie to przerwać, tak? Yy, przeciąć i, i postawić kropkę i ruszyć ku nowemu. Jeżeli tego nie zrobicie, to no, będziecie tkwić w tej energii i to ani Wam, ani im nie jest absolutnie potrzebne. Tak, teraz jeszcze zrobimy przesłanie anielskie i będziemy kończyć. Słuchajcie, ja nie wiem, czy, czy wszyscy wiedzą, również na Facebooku mam konto Avelyn Tarot i tam jest, można skorzystać z opcji jedno pytanie jest gratisowe. Jest wymienione tam wszystkie inne opcje czytań, ale pierwsze pytanie w zamian za to, że ktoś polubi moją stronę, to jest gratisowe, także jeżeli będziecie chcieli skorzystać, to zapraszam. I teraz co mamy? Wybierz nowy kierunek. Yy, jakoś wiecie co, tak się ostatnio zdarzyło w kilku ostatnich czytaniach, że te yy, Porady anielskie są tak naprawdę dla, dla singli. <laughs> Nie wiem dlaczego. Może, może anioły wybierają właśnie tą grupę osób, która potrzebuje tego y, dodatkowego, czy, y, dodatkowej podpowiedzi. I tu jest wybierz nowy kierunek. No więc właśnie ja myślę, że to chodzi o tych singli, żeby nie iść, żeby się odciąć, tak? To jest ten miecz, który mówi, trzeba ciach, machnąć to, niech, niech te energie już odejdą od nas. I tu jest właśnie mówiące o tym, że wybierz inny kierunek, czyli wybierz, idź w tym kierunku, w którym y, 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 po odcięciu się idź po prostu w coś nowego, nie, nie ładuj się w te stare energie, nie, po, nie wracaj do tych, y, do tych ludzi, którzy mieli takie właśnie energii królowej, mieczy czy tutaj rycerza monetowego. Odetnij się od tych ludzi i idź, idź po nowe, ta, dlatego tutaj też jest ten wybierz nowy kierunek. Yy, Okej, słuchajcie, dziękuję bardzo Wam za to, że, że, że jesteście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że, że to czytanie yy, rezonowało tutaj z kimś, mimo że jest tyle osób. Nieraz w, po czytaniu wydaje mi się, że nie będzie rezonować z nikim, a później się okazuje, że jednak jest ileś tam osób, którym to czytanie jakoś w jakiś sposób yy, re, yy, zarezonowało. Yy, Słuchajcie, yy, zapraszam do lajkowania, komentarzy i subskrypcji. No i do zobaczenia w następnym miesiącu. Pozdrawiam serdecznie.